Jesteśmy przed krzaczkiem dziurawca. Ma jeszcze inne nazwy. Ma nazwę krzyżowe ziele i ziele świętojańskie. Te nazwy biorą się od legendy. Legenda jest taka, że Pan Jezus, umierając na krzyżu, wokół krzyża rósł, rosła właśnie ta roślinka. Święty Jan pod krzyżem, widząc jak spływa krew z ran Pana Jezusa, zaczął te krople krwi zbierać i żeby się zatrzymały na tej roślince. Od tego właśnie jego gestu nazywa się krzyżowe ziele, ziele spod krzyża. Jeszcze jest taka sytuacja, że olejek hiperycynowy z dziurawca ma właśnie taki kolor ciemnobrązowy, taki po prostu takiej stygnącej krwi. Jak Pan Bóg zobaczył, co święty Jan robi, to w podzięce za to sprawił, że to ziele zakwita na dwudziestego czwartego czerwca na imieniny świętego Jana. I od tego jest jeszcze nazwa ziele świętojańskie. Ma właściwości, te, które były znane do tej pory, to były, że na układ pokarmowy, a szczególnie na wątrobę, woreczek żółciowy, znano jego właściwości uspokajające, a teraz po dokładniejszych badaniach okazuje się, że ma nawet działanie antynowotworowe na niektóre rodzaje nowotworów. Domowe metody wykorzystania ziół są bardzo różne. Naj, taką najbardziej tradycyjną metodą to jest sporządzenie herbatek. Ale herbatki sporządzamy trzema sposobami. Jeden z sposobów jest to zalanie porcji ziół zimną wodą i odstawienie na około pięć godzin, a często, zależy od przepisu, nawet na całą noc. Następną metodą sporządzania herbatki jest najtradycyjniejsze zaparzanie porcji ziół świeżych czy suszonych wrzącą wodą pod przykryciem, odstawienie na pięć do dziesięciu minut, w zależności od tego, y, świeże zioła szybciej oddają y, swoje właściwości, suszone dłużej.
I po tym okresie herbatka jest gotowa do spożycia. Trzecią metodą zaparzania herbatki jest wywar lub odwar. To polega na tym, że porcje ziół suszonych lub świeżych wlewamy i stawiamy na ogniu do wrzenia i gotujemy w zależności od przepisu od trzech do pięciu minut, jeżeli są to owoce, jeżeli to są korzenie czy kora, to są sytuacje, że nawet do piętnastu minut. Po wystudzeniu jest wywar gotowy do spożycia. Następną formą korzystania, takim, takim domowym, domową metodą korzystania z ziół jest sporządzenie octów ziołowych i olei ziołowych. Octy ziołowe oprócz wykorzystania kulinarnego w kuchni wykorzystujemy w tej tradycyjnej medycynie do kompresów, okładów, w przypadku opuchnięć, urazów, nawet skręcenia nogi czy, czy ręki. Po prostu ma działanie takie uśmierzające ból, ale i ma działanie zmniejszające obrzęki. Oleje ziołowe sporządzamy też w ten sposób, że porcję ziół zalewamy oliwą z oliwek, z, ze słonecznika, nawet z rzepaku, z tym, że tutaj jest obowiązek, że musi być to olej tłoczony na zimno i druga zasada, musi być to olej z upraw ekologicznych, ponieważ nie może być pozostałości chemicznych środków wykorzystanych do produkcji czy do ochrony roślin. Oleje takie wykorzystujemy w kuchni na potrzeby kulinarne, wykorzystujemy też na kompresy, okłady, ale wyku-, wykorzystujemy też do masaży leczniczych. Kolejną metodą wykorzystania ziół jest przy-, przyrządzenie soku. Z, soki przyrządzamy nie tylko z owoców, nie tylko z korzeni, tak jak z marchwi, pietruszki czy buraczka, ale z każdego świeżego ziela można przygotować sok. Sok możemy przygotować w sokowirówce, możemy przygotować w takim blenderze, a możemy dosłownie przygotować, że zmiażdżymy daną roślinkę, dane ziółko i potem odcedzimy przez, przez gazę, uzupełnimy wodą i jest już gotowe do spożycia. Kolejną metodą Wykorzystania są nalewki. Bardzo słynne, bardzo stare, są setki, a może i tysiące przepisów. Te nalewki możemy robić ze wszystkich, prawie ze, ze wszystkich rodzajów ziół. Nalewki robimy y, wieloma metodami. Jedną metodą, taką najbardziej skuteczną, to znaczy wykorzystującą najwięcej substancji czynnych w danym ziółku, jest zalewanie porcji ziół wrzącym alkoholem. I wtedy powstaje taka y, krople, łacińska nazwa tinktura. Ale możemy też sporządzić, zalewając zioła alkoholem. Bardzo często jest to alkohol siedemdziesięcioprocentowy. Stare przepisy polskie, staropolskie mówią, że ma być to samogon. Są też przepisy, gdzie zalewa się tylko czterdziestoprocentowym roztworem alkoholu. Są przepisy, gdzie ten alkohol jest też mieszany z winem, z płynnym miodem, albo są zioła zalewane tylko winem. Najczęściej to jest wino gronowe, wytrawne czy półwytrawne, czerwone albo białe, w zależności na, po prostu od receptury. I wykorzystanie miodu. Polska tradycja jest produkcja tak zwanych miodów pitnych, trójniaków i, i jeszcze, czy dwojaków, jeszcze innych. I bardzo często te miody pitne, one były poddawane metodzie pewnej takiej kontrolowanej fermentacji, ale też były y, zalewane zioła, żeby te miody miały i y, jeszcze zwiększone działanie lecznicze. Miód sam w sobie też jest y, lekiem. I żeby były i aromat miały, i kolor. Bardzo często były te miody też wykorzystywane. I taką ostatnią metodą, bardzo starą, wedle, według mnie najstarszą metodą, to jest wykorzystanie ziół do kadzenia, okadzania, kadzidła. W tej chwili w naszej kulturze uważa się, że to jest y, Zacofanie, że to jest zabobon, że to nie jest efektywna metoda wykorzystania ziół, ale w medycynie ludowej azjatyckiej, wschodniej zio-, wykorzystanie kadzideł, kadzenia ziołami, sporządzon-, kadzidła sporzo-, sporządzone z suszonych i prasowanych ziół są po prostu metodą bardzo często stosowaną. Indie są największym producentem kadzideł, kadzidełek, olejków wykorzystanych do kadzenia. I tylko powiem, że jest taka wzmianka historyczna, a fakt autentyczny do dzisiejszego dnia w Portugalii, w San de Compostelo, Santiago de Compostelo jest jedna z trzech najstarszych świątyń, do których od setek lat, prawie od dwóch tysięcy lat uczęszczały pielgrzymki. We wczesnym średniowieczu czy wcześniej bardzo często pielgrzymi byli nosicielami po prostu chorób zakaźnych, chorób zaraźliwych i tam jest zamontowana kadzielnica z czystego srebra, ważąca ponad sto pięćdziesiąt kilogramów, gdzie wchodzi około kilkunastu kilogramów suszonych ziół, które się wykorzystuje w kadzeniu, i czterech mężczyzn musi tą kadzielnicę rozbujać, żeby nastąpiło okadzenie kościoła. To miało za zadanie odkazić tak zwane morowe powietrze, uzdrowić tych pielgrzymów, którzy byli już chorzy, ochronić przed zarazą tych pielgrzymów, którzy jeszcze po prostu przez te trudy pielgrzymowania się nie zarazili. I taki kościelny aspekt to był taki, że te modły pielgrzymów razem z dymem szły prosto przed tron Pana Boga. Tradycja ta jest zachowana do dnia dzisiejszego. Codziennie o godzinie dwunastej jest tak zwana msza pielgrzymów i przed tą mszą pielgrzymów następuje odpalenie i okadzenie kościoła, tak jak to trwało kilkaset lat. Najprostszą metodą przyrządzania herbatki ziołowej jest metoda na zimno, to jest tak zwany wyciąg. Robimy go w ten sposób, że szklan, łyżeczkę, łyżkę stołową, w tym przypadku siemienia lnianego, zalewamy szklanką zimnej wody I pozostawiamy do tak zwanego naciągnięcia. Ta metoda jest, że około pięciu godzin może ten len stać nawet do jutra, do rana. Podobną metodą jest, i to jest odkryte, natomiast przygotowanie z malwy sylvestris też yy, wyciągu zimnego, wyciąg lub inaczej macerat, polega na tym, że łyżkę stołową kwiatu zalewamy szklanką zimnej wody, przykrywamy i pod przykryciem odstawiamy też na parę godzin. Następną metodą przygotowania herbatki yy, ziołowej i którą się sporządza z owoców, korzeni, kory, kłączy, to jest zalanie zimną wodą tego y, surowca zielarskiego, o jakim mówimy, postawienie na ogniu i do wrzenia. Owoce gotujemy od trzech do pięciu minut, a y, korzenie, kłącze, korę gotujemy dłużej. Kolejną metodą, o której mówiłam, jest przyrządzenie olei i octu. I można wykorzystać wszystko. Można zrobić ocet estragonowy. Dosłownie butelkę octu kładziemy gałązkę estragonu i wtedy pozostawiamy to na co najmniej siedem dni. Po naciągnięciu tego można wykorzystać taki ocet i kulinarnie, ale i, jak mówiłam, do y, okładów, kompresów. Tak wygląda sporządzenie. Następnie przygotowujemy olej. Oleje wykorzystujemy też do kulinarnych i do y, medycznych sposobów. Olej możemy zrobić, y, wkładamy do oleju y, gałązkę combru, wkładamy do oleju szczypiorek czosnkowy albo czosnek, wkładamy gałązkę tymianku, I wkładamy gałązkę majeranku. Tak przyrządzony olej stawiamy zamknięty w ciepłym miejscu i też około tygodnia, jak olej nabierze takiego pięknego ziołowego koloru, można wykorzystywać do okładu, do smarowania na, z problemami dermatologicznymi, do masaży. Kolejną metodą przyrządzenia jest sporządzenie soku. Sok przyrządzamy wczesną wiosną, jest bardzo wskazana i tradycyjna, tak zwana herbatka czy sok y, y, odtruwający, wzmacniający. Sok z pokrzywy zwyczajnej, pokrzywy lekarskiej. Zalewamy szklanką zimnej wody i chyba za drobno, słabo pokroiło. Powinno być więcej, ale to zobaczę jeszcze. Bo jak się drobno pokroi, ale tak chciałam szybko i żeby się nie poparzyć. Herbatkę z dziurawca i melisy. Zalewamy wrzątkiem, przykrywamy i pozostawiamy świeże zioła około pięciu minut do naciągnięcia.
I żeby taki soczek był smaczniejszy, można do niego dodać sok z cytryny, można do niego dodać syrop z kwiatu bzu lub, lub z, kwiat, z płatków dzikiej róży i można skonsumować. W tym czasie prawie zaparzyła nam się ta herbatka. Ze świeżych ziół ma mieć taki delikatny kolor, taki zielonkawy, oliwkowy, cytrynowy. Nie ma z suszonych ziół, albo jak dłużej stoi, to nabiera coraz ciemniejszego koloru. Ale taka jest najlepsza, świeżutka. I znów, jak ktoś nie lubi ziółek, może takich gorzkich pić. Chociaż starsze babcie twierdzą, że lekarstwo im bardziej gorzkie, tym bardziej skuteczne, ale można też, można miodem z cytryną, można syropami i można konsumować. Gorąco.